Dzisiaj. Myślę, że nie tylko dzisiaj, ale i jutro zaskoczymy Państwa tymi pięknymi promocjami.
Ja zaraz się pojawię na scenie, bo mówić będę o tym, jak to jest, kiedy zaczyna się życie na nowo.
Warto, abyście do nich zajrzeli, znaleźli coś pięknego dla siebie, a tym samym zapytali o rabat.
Będę opowiadać o kulisach programu Ekstra Zmiana.
No właśnie, i tutaj na tej scenie za moment wystąpi mój kolejny gość. Kobieta wyjątkowa, niesamowita, z pięknym doświadczeniem życia. Myślę, że kobieta to taka iskierka w jej życiu, o której ona za moment Państwu opowie. Przed Wami Agata Młynarska. Gorące brawa. Zapraszam serdecznie.
Jak wyjść z zakrętu życiowego? Jak rozpocząć życie na nowo? Takie pytania zadają sobie bohaterowie programu Ekstra Zmiana. I właśnie o nich będę za chwilę opowiadać tu na tej scenie z okazji dwudziestolecia Klifu. dwadzieścia pięknych lat, a u mnie w programie Ekstra Zmiana dwudziestu bohaterów. Wiem, że ma przyjść dzisiaj Agnieszka. Agnieszka, która wykonała wielką pracę nad swoim życiem. Kiedy ją poznałam, właściwie wydawało mi się, że bez szans, że nie uda się, że to niemożliwe. Po czym pod koniec programu okazało się, że jest już kompletnie inną Agnieszką. To są ludzie, którzy decydują się na to, żeby zamknąć drzwi do starego życia i wejść w nowe życie. Jak to zrobić? Zapytam Agnieszkę jeszcze raz, jeśli przyjdzie i się na to zgodzi. Agnieszka została kompletnie sama, podjęła decyzję, że się rozwodzi ze swoim mężem, sama wychowuje córeczkę, z dużego domu przeniosła się do malutkiego mieszkania, szuka pracy i y, miała takie poczucie, że całkowicie świat, w którym żyła, zawalił jej się i nie wie, jaka jest droga do tego nowego świata. Co było najtrudniejszym doświadczeniem podczas programu dla ciebie?
E, no chyba to, że to wszystko było zaskoczenie, bo ja jednak nie wiedziałam. E, bardzo było dużo emocji. E, najtrudniejsze chyba było dla mnie spotkanie z Krzysiem. Tak najbardziej takie emocjonujące jednak. Jak zostałam sam na sam z mężczyzną, no to we mnie bardzo zapracowało. Jednak uruchomiły się mi takie różne obawy, lęki. Powiem szczerze, nawet nie zdawałam sobie sprawy, jak mocno się blokowałam na to.
Czy teraz już widzisz świat bardziej pozytywnie? Czy widzisz, że możesz już bardzo dużo rzeczy zrobić?
Tak. Widzę, że mogę i że małymi krokami e, każdego dnia będę teraz e, to zmieniać. I tak naprawdę też pokazaliście mi, że, że kurczę, jestem fajną babką.
Grzesiek Bloch jest stylistą, pracuje z kobietami, ubiera kobiety, ale przy okazji tłumaczy im, że warto jest zdecydować się na pewną zmianę. Dla stylisty to jest ogromne wyzwanie, jak przekonać kobietę, żeby spojrzała na siebie w zupełnie inny sposób. Ty masz za sobą tysiące takich metamorfoz, w których przekonałeś kobiety do zmiany stylu.
Wiesz co, ja, <clears throat> ja znalazłem taki sposób na e, kobiety, że w każdej kobiecie znajduję coś pięknego. I nauczyłem się tego i wiem, że nie ma, nie ma kobiety, która ma wszystko brzydkie. Je zawsze jest jakiś punkt zaczepienia. Ma piękne oczy, piękną buzię, piękną szyję, piękny dekolt.
Grzesiu, a czego kobiety najbardziej się boją, kiedy proponujesz im metamorfozę?
E, boją się chyba takiego zerwania z przeszłością, bo są przyzwyczajone do jakiegoś swojego określonego wizerunku, który utkwił im kiedyś w pamięci, albo ktoś utwierdził, że właśnie tak wygląda najpiękniej i ona już boi się tych, tych zmian, albo utwierdza, utwierdza ją w tym jej mężczyzna, albo bliskie osoby, że ona absolutnie w te, tak wygląda na najlepiej, a boi się z, e, osoby z zewnątrz, która spojrzy na nią zupełnie innym okiem, ale boi jeszcze jednego.
A nie boi się siebie? Siebie, która spojrzy na siebie i powie, jestem piękna?
A ja, ja myślę... Nie, ja myślę, że kobieta boi się też samotności i to się bardzo ściśle też wiąże z wizerunkiem.
Zawsze jestem ciekawa tej zmiany po programie Ekstra Zmiana. Cieszę się ogromnie, że Agnieszce się udało i wiem o tym, że udało się też innym bohaterom. Teraz czas na was. Czas na to, żebyście wy zdecydowali o tym, co jest dla was w życiu dobre. I trzymam za was kciuki.